Blockspace kropka p l, portal społecznościowy sympatyków kryptowalut. Cześć, ja nazywam się Kacper Juraszek i witam Was na kanale BeInCrypto Polska. Dzisiejszym partnerem odcinka jest Blockspace kropka p l, portal społecznościowy dla sympatyków kryptowalut. Dziś przedstawię Wam szybkie skróty najświeższych wiadomości ze świata krypto. Nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania. Moonstake i RockX współpracują, by wspierać ekosystem Polkadot. Firma Moonstake i singapurska firma RockX współpracują, aby wspierać rozwój sieci Polkadot. Brave Browser podejmuje kroki w kierunku Web trzy zero poprzez integrację I P F S. Przeglądarka Brave ma zintegrowane zdecentralizowane rozwiązanie do hostowania plików o nazwie I P F S, umożliwiające użytkownikom wygodniejszy dostęp do multimediów. Bitcoin i Tesla to największe bańki, wynika z ankiety Deutsche Bank. Badanie przeprowadzone przez Międzynarodowy Bank Inwestycyjny Deutsche Bank wykazało, że ponad połowa inwestorów uważa Bitcoina i amerykańskie akcje technologiczne za największe rynkowe bańki. W związku z tym respondenci, z których większość to profesjonalni inwestorzy, przewidują kolejne korekty. Rozwój Ethereum E I P piętnaście pięćdziesiąt dziewięć w miarę pogłębiania się kryzysu gazowego. Deweloperzy nadal pracują nad kluczową aktualizacją sieci Ethereum, która powinna pomóc złagodzić niebotyczne ceny transakcyjne, które obecnie ją trapią. Top dziesięć kryptoinfluencerów do obserwowania w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Branża kryptowalut w końcu wystartowała po trzyletniej bessie. Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy przyniósł nowe rekordy wszechczasów w przestrzeni kryptowalut. Najbardziej godnym uwagi jest Bitcoin, który w styczniu odnotował nowe A T H w okolicach czterdziestu dwóch tysięcy dolarów. Całkowita kapitalizacja rynkowa również osiągnęła nowe H-, A T H wynoszący jeden przecinek jeden biliona dolarów w porównaniu z siedemset pięćdziesiąt miliardów dolarów w styczniu dwa tysiące osiemnastego roku. Ktoś zamieścił cytat z Biblii w bloku Bitcoina. Dzisiaj został wydobyty sześćset sześćdziesiąt sześć tysięcy sześćset sześćdziesiąty szósty blok w sieci Bitcoina. Od czasu do czasu zdarza się, że ktoś zostawia ukrytą wiadomość w blockchainie. Tak stało się i tym razem. Pewien żartowniś zamieścił w diabelskim bloku cytat z Nowego Testamentu. Ethereum uruchamia Optimism w sieci głównej L dwa. W tym roku prawdopodobnie nastąpi bezprecedensowe wykorzystanie i popyt w sieci Ethereum, więc nigdy nie było lepszego czasu na ulepszenie rozwiązań skalowania Layer dwa.
Enjin zostaje pierwszym w Japonii uregulowanym finansowo tokenem gamingowym. Enjin, platforma blockchain oparta na grach wideo, której celem jest ułatwienie każdemu rozwoju, handlu, zarabiania i wchodzenia na rynek dzięki technologii blockchain, ogłosiła ekscytującą wiadomość dla swoich użytkowników. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Rozwinięcia wszystkich newsów znajdziecie w linkach w opisie filmu. Serdecznie zapraszam Was na naszego Telegrama, gdzie możecie przedyskutować o najnowszych wydarzeniach wspólnie z naszą społecznością. Zapraszam również na kanały Majka Satoshiego i Krypto Ekipy, gdzie znajdziecie dużo ciekawego i wartościowego kontentu o krypto i blockchainie. Jeśli mój film Ci się spodobał, zostaw po sobie ślad w postaci łapki w górę i komentarza. Subskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco. Hej!